Kontrapas to czerwony pas na jezdni przeznaczony dla rowerów, umożliwiający rowerzystom jazdę pod prąd. Zmiany te nastąpiły przy ulicy Śląskiej.
Rowerzyści swoim pasem przejadą od ulicy Obrońców Stalingradu aż do Placu Grunwaldzkiego, bo kontrapas na ulicy Śląskiej powstał już wcześniej na pierwszym odcinku. Natomiast w kierunku przeciwnym ruch odbywa się na zasadach ogólnych, tak jak innych pojazdów. Jest to jedno z wielu rozwiązań, które wprowadza miasto Szczecin w ostatnim czasie, mające na celu poprawę płynności ruchu i bezpieczeństwa rowerzystów.
Mieszkańców ucieszy fakt, że powstało tam więcej miejsc parkingowych. Samochody będą musiały parkować pod skosem, ale to nie jedyne zmiany.
Oprócz tego, że na ulicy Śląskiej powstał kontrapas, także została dostosowana sygnalizacja świetlna, z tego względu, że w rejonie skrzyżowania z ulicą Obrońców Stalingradu pas ruchu został, jezdnia została zwężona do jednego pasa ruchu, tak by nie tworzyły się zatory drogowe. Ta sygnalizacja musiała być przeprogramowana.
W tym miesiącu powstaną kolejne pasy rowerowe przy ulicy Unii Lubelskiej. Coraz częściej w mieście swój głos mają rowerzyści, dzięki którym m.in. powstał pomysł utworzenia przeciwnego pasa ruchu.